Hejka, siema. Powiem wam ciekawostkę. Natomiast jest szansa, że można odbudować, zrobić nową obudowę do tej wiertarki. A o co chodzi z tą obudową? Chodzi o to, że gdybym odbudował obudowę do tej wiertarki, to zrobiłbym troszeczkę większą w środku. A dlaczego chciałbym zrobić większą w środku? To już od razu mówię dlaczego. To natomiast jest sprawa, jak już może znacie. Gdzieś mam ten silnik w którejś z kasetce, ale sobie jeszcze kasetek nie podpisałem, co gdzie, w której dokładnie mam. Mógłbym troszkę jego poszukać. To chyba mogło czasu upłynąć. Natomiast większy silnik, który wymaga troszkę większej obudowy, bo oryginalny jest mniejszy, co nie? I już tu nie wejdzie. Ale natomiast gdybym zrobił kopię tej obudowy o nieco większych rozmiarach w środku, to wtedy mógłbym ten większy silnik, który jest za duży do tej obudowy, normalnie uaktywnić w tej wiertarce, do której no, jest przeznaczony, tylko że oczywiście nie pod względem rozmiarów fizycznych, bo natomiast napięcie, kochani, jest odpowiednie, bo tak jak już pokazywałem, to jest silnik do tego napięcia, do tej wiertarki, tylko że do innego modelu, bo do tego modelu jest za duży fizycznie. Że natomiast jakby mi się udało bardzo dokładnie to zrobić, to znaczy, już mówię, drukarka 3D, którą kupię na przełomie jakiegoś tam czasu niedalekiego, bardzo mi ułatwi bardzo dokładną, jak to można powiedzieć, bardzo dokładny model tej obudowy. I natomiast za pomocą oprogramowania będę mógł w środku zrobić rozmiary do tego silnika, który kupiłem. Pomyłkowo oczywiście, bo fizycznie jest za duży, ale technicznie jest odpowiedni. To znaczy, że rozmiary jego gabaryty są za duże. I natomiast, kochani, tak, tu mam różne filamenty, to się tak nazywa, filamenty. I natomiast jakiego bym użył filamentu do wykonania obudowy, która jest przeznaczona na takie obciążenia jak wiertarka, użyłbym oczywiście ABS-u. Tu mam ABS. To chyba jest ten. Gdzieś tu jest to opisane.
Gdzieś to jest. A jeśli nie ten, to pewnie tamten. Ten jest czarny. Tu jest tak, tak, tak. Któryś to z tych jest to. Tu, tu, tu. Zaraz znajdę. A tu mamy ABS. To jest taki jeden z twardszych plastików, jeden z twardszych filamentów. Te są oczywiście do takiego uczenia się, robienia takich różnych ciekawostek, ale bym użył oczywiście takiego właśnie materiału jak ABS. No bo jest twardszy oczywiście, dlatego na przykład na budowę, kochani, tak jak do wiertarki, to ABS albo jeszcze twardszy. Że kurde, po prostu będzie fajnie, jak będę mógł za pomocą drukarki 3D taką obudowę wyprodukować do tej automatyki za pomocą tej drukareczki. W październiku, jak już wiecie, kochani, stanie tu druga drukarka. One są nastawione do prac przemysłowych dla firm, z którymi już tam częściowo jestem umówiony. Na razie. I natomiast jak będzie oczywiście taka chwila wolna, oczywiście, to wtedy wydrukuję taką obudowę do wiertarki. Tylko jedyny kłopot jaki będzie, to ta gumka. Ta gumka, tej gumki się chyba nie da wydrukować. Chyba że jest taki filament, ale gumy bym wolał nie drukować na wzór oryginalny, bo guma na pewno daje niezły zapach. No, a normalny filament nie daje żadnego zapachu, który by wchodził w nozdrza oddechowe. Że no fajna to jest sprawa. Na początku obawiałem się najgorszych okoliczności, bo mówię, będę musiał wyciąg podciągnąć do wyciągu w szafie i będzie szło za okno, ale okazuje się, że ten zapach jest bardzo przyjemny i nie szkodliwy, nie zawiera żadnych takich substancji szkodliwych. Że więc po prostu, no fajna sprawa. Bardzo fajna sprawa.
Ogromnie się z tego powodu ucieszyłem. Nie ma żadnego problemu, jest super. I natomiast właśnie będę mógł, kochani, oto więc wyprodukować obudowę z czasem. Oczywiście podejrzewam, że to troszkę upłynie czasu, zanim będę potrafił ją zeskanować. W programie zrobić większe rozmiary w środku na trochę większy silnik, bo on jest tylko trochę większym silnikiem od tego, który jest w środku w tym modelu. Ale jak uda mi się, kochani, zrobić obudówkę do tej wiertarki, to będzie super, bo wiertarka po prostu będzie, jak to można powiedzieć, zmodyfikowana. Oczywiście tu śrubki są, które idą w dalszą część obudowy, co nie? To natomiast śrubki i gwinty będą zrobione za pomocą śrubek. Tam będą delikatne małe otworki i wkręcona na gorąco śrubka będzie i w ten sposób powstanie gwint. No, że to jest w taki sposób będzie można zrobić gwint. No. Że fajna sprawa będzie, ale to jest na deser oczywiście temat. Na deser, na duży luz, że dzięki temu, dzięki tej kochanej maszynie, kochani producenci i inżynierowie, którzy ją wyprodukowaliście, jestem bardzo wdzięczny, bo będę mógł po prostu zwiększyć swoje możliwości twórcze i biznesowe, jak zauważyliście, kochani. Za co wam bardzo dziękuję. Jestem wdzięczny wszystkim inżynierom, producentom i wszystkim dookoła, bo dzięki temu właśnie, oprócz tego, że komputerki pracują, to jeszcze maszyny takie jak drukarki będą pracowały, będą sprawiały mi wielką radość, będę mógł się rozwijać intelektualnie, artystycznie i natomiast jeszcze do tego będę mógł mieć dodatkowy biznes i jeszcze oprócz tego będę mógł tą wiertarkę ponownie uruchomić, bo kochani, nie mogłem znaleźć silnika do tej wiertarki i przez pomyłkę trafiłem większy. No, ale może nie wyjdzie tak słabo, jak się uda zrobić drugą identyczną obudowę. Nie będzie to łatwe. Nie wykluczam tego, że nawet z drukarką 3D będzie to trudne, bo to tak dokładnie trzeba zeskanować, żeby się udało, nie? No. Że więc, kochani, moi drodzy, najfajniejsze przed nami oczywiście. W przyszłym, no w przyszłości oczywiście kanału. No to hejka, kochani, siema, pa.